Jeśli zainteresowani są Państwo ofertami w zakresie pożyczek hipotecznych, lokat inwestycyjnych, planów emerytalnych lub edukacyjnych, zapraszamy do korzystania z mobilnego serwisu finansowego. Pracownik Credit Union spotka się z Państwem w dowolnym, uzgodnionym miejscu. W celu umówienia spotkania prosimy zadzwonić pod podany na ekranie numer telefonu siedem dni w tygodniu.
Od ponad trzydziestu pięciu lat Polimex dostarcza paczki morskie i lotnicze do Polski i innych krajów Europy. Dla wygody naszych klientów odbieramy paczki z domu na terenie G T A i dostarczamy bezpośrednio do rąk odbiorców. Polimex to najlepszy serwis, atrakcyjne ceny i fachowość.
Jeśli szukasz dobrej oferty hipotecznej, to właśnie ją znalazłeś. W biurach Polskiej Credit Union oferujemy niskie oprocentowanie i sezonowe promocje. Obecnie z nową hipoteką otrzymasz bonus siedemset pięćdziesiąt dolarów w gotówce. Dodatkowo pokryjemy koszt transferu. Po szczegółowe informacje skontaktuj się z naszą Credit Union. A jeśli nie masz czasu, to skorzystaj z mobilnego serwisu finansowego, a pracownik Credit Union przyjedzie do Ciebie. Polish Credit Union. To ma sens.
Kaniaga Travel oferuje promocyjne ceny na ubezpieczenia turystyczne dla wyjeżdżających i odwiedzających Kanadę, w tym ubezpieczenia kosztów podróży, medyczne, wypadkowe i bagażu.
Pieniądze to wynalazek, który zmienił świat. Pozwalają kupić rzeczy i usługi, ale co najważniejsze, pozwalają robić plany na przyszłość. Przedstawiamy nasz nowy serwis Personal Financial Management. Wystarczy, że zalogujesz się na stronę Polskiej Credit Union, a będziesz miał darmowy dostęp do wszystkich transakcji, które zrobiłeś, nawet tych przeprowadzonych w innych instytucjach finansowych. Ale oczywiście to nie wszystko. Personal Financial Management pozwala Ci ustawić i kontrolować Twój budżet, który jest dopasowany do Twoich indywidualnych potrzeb. Życie nie stoi w miejscu. Twój budżet też nie powinien. Zobacz swoje wydatki w kategoriach, które mają sens dla Ciebie. Sprawdź, na co Ty wydajesz pieniądze. Spójrz globalnie na swoje finanse, a będziesz mógł podjąć lepsze decyzje. Po więcej informacji odwiedź naszą stronę internetową lub jeden z naszych oddziałów.
Dwa tygodnie temu, w sobotę dwudziestego trzeciego lutego, młodzież Związku Harcerstwa Polskiego Okręg Kanada już po raz dwudziesty drugi obchodziła Dzień Myśli Braterskiej. Zapraszam na sprawozdanie z tego wydarzenia z udziałem blisko pięciuset harcerek i harcerzy.
Wspomnijmy, że ważny dla skautingu na całym świecie Dzień Myśli Braterskiej obchodzony jest dwudziestego drugiego lutego w rocznicę urodzin założyciela tego najbardziej wartościowego ruchu młodzieżowego, lorda Roberta Baden-Powella. W tym dniu, łącząc się myślą, harcerki i harcerze pielęgnują pamięć o założycielu ich organizacji, który zostawił im do wypełnienia ważne zadanie. Szukajcie przyjaciół, rozszerzajcie pokój i przyjaźń na świecie. Tegoroczny Dzień Myśli Braterskiej, odbywający się ponownie w sali gimnastycznej Cathedral High School w Hamilton, rozpoczęto tradycyjnie harcerskim wydarzeniem sportowym roku. Na trzech boiskach kilkadziesiąt drużyn harcerek i harcerzy z ponad dwudziestu szczepów walczyło o puchary i medale w siatkówce. W turnieju zorganizowanym przez druhny Paulinę i Martynę Gadomski i Jakuba Ociesę z referatu sportu Z H P uczestniczyły szczepy należące do hufców żeńskiego Watra, męskich Karpaty i Pieniny oraz hufców żeńskiego Ogniwo i męskiego Orlęta z Montrealu. W obchodach Święta Harcerskiego udział wzięła młodzież z wielu miast Ontario, między innymi z Oshawy, Scarborough, Toronto, Mississaugi, Oakville, Brampton, Burlington, Hamilton, Kitchener, London, a także z Ottawy i wspomnianego już odległego Montrealu. Drużyny startowały w trzech grupach wiekowych: juniorzy do lat trzynastu, seniorzy, powiedzmy raczej nieco starsza młodzież do lat piętnastu oraz wędrowniczki i wędrownicy od lat piętnastu wzwyż. Jak co roku emocji było co niemiara. Entuzjastyczny doping, zaciekła sportowa walka, niepohamowana radość z udanych zagrań, a szczególnie z odniesionych zwycięstw przez osiem godzin wypełniały salę. Zresztą obejrzyjmy przez chwilę kilka wspaniałych akcji zawodników i nie mniej wspaniałych reakcji towarzyszących im wiernych kibiców.
Po zakończeniu rozgrywek wszyscy udali się do stołówki, gdzie czekała na nich obiadokolacja przygotowana przez członków organizacji Przyjaciół Harcerstwa. Rodzice podzielili się rolami, gdyż dokonanie zakupów i przygotowanie oraz wydawanie posiłku kilkuset uczestnikom prestiżowej dorocznej imprezy na pewno nie było łatwe. Zadanie wymagało od wszystkich nie lada wysiłku, ale rezultat, czyli zadowolenie tak licznej braci harcerskiej, wart był tego zachodu. Po smacznej kolacji wszyscy powrócili na salę, gdzie jeszcze przed rozpoczęciem kominka wręczono trofea przechodnie i medale zwycięskim drużynom turnieju siatkówki. Odnotujmy więc, że pierwsze miejsca wywalczyły drużyny reprezentujące następujące szczepy. W kategorii juniorek Szarotki z Mississaugi, w kategorii wspomnianych tak zwanych seniorek do lat piętnastu druga drużyna szczepu Wieliczka, również z Mississaugi, a wśród wędrowniczek pierwsza drużyna szczepu Wieliczka. Natomiast w rywalizacji harcerzy młodszych zwyciężyła pierwsza drużyna szczepu Giewont z Mississaugi, wśród starszych harcerzy triumfował szczep Czarna Woda z Oakville, a zwycięzcami w kategorii wędrowników zostali chłopcy z pierwszej drużyny szczepu Wodnego Bałtyk, którego jednostki działają w Toronto, Mississaudze i Brampton. Po ogłoszeniu wyników turnieju i przekazaniu pucharów i medali zwycięskim drużynom wręczono jeszcze nagrodę Ducha Harcerskiego. Laureatkami wyróżnienia przyznawanego za największego ducha walki, oczywiście sportowej, jak i za wyróżniające się w formie i poziomie decybeli wspieranie własnej drużyny zostały harcerki szczepu Kujawy z London. Obchody Dnia Myśli Harcerskiej zakończył jak zwykle uroczysty kominek, w którym uczestniczyli również przedstawiciele władz Z H P w Kanadzie, przewodnicząca zarządu okręgu Halina Sandik, komendanci chorągwi harcerek Monika Karska-Emin i harcerzy Michał Sokolski, hufcowi hufców Watra Barbara Machut, Pieniny Damian Orłowski, Karpaty Marek Reitmajer oraz działających w Montrealu hufców Ogniwo Marta Czyżykiewicz i Orlęta Patryk Lubczyński. W tym święcie harcerskim udział wzięły także byłe przewodniczące Zarządu Okręgu Kanada Z H P, druhny Elżbieta Morgan, Teresa Berezowska i Krystyna Reitmajer, kierownik starszego harcerstwa Z H P druh Andrzej Machut i kierująca organizacją Przyjaciół Harcerstwa Barbara Stadnik. Podczas kominka prowadzonego przez młodszą kadrę instruktorską harcerki i harcerze bawili się znakomicie przy wspólnie wykonywanych piosenkach, tradycyjnych pląsach i okrzykach oddających radosną atmosferę wydarzenia.
W programie Kominka była także nieodzowna przy takiej okazji gawęda na temat Dnia Myśli Braterskiej, którą wygłosił hufcowy hufca Karpaty druh Marek Reitmeier. Rozpoczynając swoje rozważania przytoczeniem myśli lorda Baden-Powella, że jeśli cała grupa ludzi, jeśli wszyscy myślą tak samo, to właściwie nikt nie myśli, Marek Reitmeier mówił o konieczności samodzielnego podejmowania decyzji, aby mieć odwagę mówić to, o czym jesteśmy przekonani, że jest słuszne, chociaż może być niepopularne.
Świat potrzebuje takich ludzi, którzy mają odwagę, aby iść pod prąd, aby robić to, co jest dobre, choć nie popularne. Bądźmy jako harcerze i harcerki tym światłem dla naszego świata, aby robić te trudne rzeczy. Więc w tym dniu, w Dzień Myśli Braterskiej, pomyślicie o tym, czy w waszym życiu robicie to, co jest tylko łatwe i to, co wszyscy na świecie robią? Czy robicie to, co jest naprawdę dobre? Czuwaj!